CMR to dokument używany w transporcie drogowym międzynarodowym. Jest on jednym z najważniejszych dokumentów w branży transportowej, szczególnie w przypadku przewozów towarów na terenie Unii Europejskiej i poza jej granicami. Kolorystyka dokumentu CMR jest standardowa i służy do łatwego rozpoznania oryginału oraz jego kopii. Dokument ten składa się zazwyczaj z czterech egzemplarzy, z których każdy ma swój własny kolor. Oryginał dla odbiorcy jest czerwony, kopia dla nadawcy to kolor niebieski, kopia dla przewoźnika zielony i kopia dla celów administracyjnych to czarny lub biały. Kolorystyka ta pozwala na szybkie zidentyfikowanie, który egzemplarz jest przeznaczony dla konkretnej strony umowy przewozowej. Proces instalacji dodatków enova365 przebiega w sposób standardowy. Po wgraniu w opcjach w folderze BST pojawi się sekcja CMR. W sekcji dostępne są dwie formatki. Pierwsza odpowiedzialna jest za stworzenie standardowych cech dla dodatku, a następna, po zaznaczeniu checkboxów na tak, rozwija dodatkowe pola do uzupełnienia. Plik z wydrukiem w formacie XLSX wgrywamy do załącznika globalnego, który jest dostępny w folderze ogólne. Dodatek BST.DokumentCMR służy do wydruku dokumentów CMR do pliku XLSX w formacie i kolorach wymaganych przez Urząd Celny. Teraz w programie enova365 wystawmy dokument faktury sprzedaży na kontrahenta unijnego. Wybieramy nową fakturę sprzedaży kontrahenta unijnego oraz wybierzmy towar. Fakturę zatwierdzamy i zamykamy. Na górnym pasku widzimy guzik Dokument CMR. Po kliknięciu w niego wyświetli się okno informacyjne, które uzupełniamy stosownymi danymi. Po zatwierdzeniu od razu otworzy się dokument dostępny w trzech wersjach kolorystycznych w zależności od potrzeb. Jeśli szukają Państwo dla siebie takiego rozwiązania, zapraszam do kontaktu i dziękuję za uwagę.